Dzisiaj przechodzimy Doorsy z gościem specjalnym i drugim gościem specjalnym. Przedstawcie się.
Tak. Nie, ja nie jestem specjalny. Nie, w sumie jestem specjalny, dobra.
Jesteś specjalnej.
Jestem inny.
Jestem, jestem Borys.
Jesteś specjalnej troski. <laughs> No a ty?
Jestem kastrowany przez własnego ojca. Siema, jestem... Nie powiem.
Okej. Okej, okej. Okay. Dzień dobry, demonetyzacja. Dajcie mi otwierać proszę szafki, bo ja potrzebuję uzbierać na kościany klucz.
Nie dam.
Jeśli nie uzbieram...
A Alek nie speedrunuj.
Właśnie, ej właśnie, kto, kto zbiera na krzyż?
Przechodzimy, nie speedrunuj.
Kto zbiera na krzyż?
Ja.
Dobra. Mm. O, lockpiki. Ktoś zapamiętał, jakie są drzwi?
Ym,
Szósty. Nieważne, już się otworzyły. E, pamię pamiętajcie.
ja je otworzę. Ej, tu jest pokój, tu jest pokój, tu jest pokój.
O, to ja poproszę. E, ja poproszę.
Może być skrzynka.
Ja, e, pamiętajcie.
Dwie skrzynki, dwie skrzynki. Alek nie! Alek nie.
Wiem, wiem, wiem.
To Olek.
No, trochę, trochę złota było.
Ja się boję pająków w tej grze.
Klucza nie szukamy. Klucz...
Te pająki są straszne.
No Mateusz jest ty,
A, no, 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 tak. Paj
A ja kiedy
Tymoteusz.
pająki.
wstawisz tego shorta? Czy nie wstawisz go?
Pająki. E, wstawię, wstawię, tylko muszę znaleźć, wiesz co, klip z tym pająkiem. Bo ogólnie jak nagrywaliśmy wcześniej odcinek, to się Alek przestraszył tego Timothy'ego bardziej niż jumpscare'a e, od... Ej, kto ma najstraszniejszego jumpscare'a w Doorsów, tak szczerze? B Borys, ja się ciebie pytam, bo Alek to wszystkich nie widział.
Ym, Jack, Jack, Jack.
Ej, no Jack.
Ja myślę, według mnie pająk.
Jack. Myślę, że Jack. Mi chodzi...
Jack, bo na przykład Rush, ej, Rush ma takie przygotowanie jakby, czaisz.
Pająka? Nie, ale mi chodzi... Właśnie i wtedy wiesz, że coś dostaniesz jumpscare'a.
Dobra, zaraz coś będzie.
No a Jack to po prostu
Mówię wam.
Mm.
idziesz, a on ci wyskakuje na ryj.
No dosłownie.
Szafki po prawej. Stop. Stop. Stópki.
Dzie dziękować bardzo. Teraz coś będzie. Na, na trzynastych drzwiach, czyli ulubionych drzwiach Rasza.
Idę stópkować.
Ulubionych drzwiach Rasza.
Trzynaste
Czekajcie.
Tutaj masz jeszcze szafki.
Ja poproszę.
pechowe.
Bo już mam, ej, ej, właśnie, bo
Ile masz już coinów?
O, bateria.
ja ma, są, są trzynaste drzwi, ja mam, mam dwieście siedemdziesiąt, więc bardzo dobrze idzie.
E.
O, ni nic nie ma.
Chyba Rush nie ma ulubionych drzwi.
No.
Eh.
Nieważne.
Ja idę do ostatnich szaf.
Dobra.
Do szafy każdy.
Jacek nie bij.
Za wcześnie trochę. No dobra.
Wiesz co, ja wolę, wolę mówić zawsze, bo ogólnie to Alek przeszedł Doorsy z lekką pomocą. Mm.
Hejtujesz.
Z lekką, z leciutką pomocą.
Leciutko.
Stop hating me.
Nie hejtuję ciebie, kolego.
Już pięćdziesiąty pokój będzie za chwilę.
<laughs> Dokładnie. Widzi, e, Alek, Alek jest dobry, ale tak szczerze, ja, ja ostatnio Sika, ja tak umiem dobrze tłumaczyć Sika strasznie ludziom, że jak się trzeba zatrzymać tam na tym środku, przez co Alek po moim tłumaczeniu Sika,
Bateria.
Ja się nawet nie za...
przez co Alek po...
Ja nawet się nie zatrzymuję, ja po prostu biegnę i po prostu szybko patrzę.
No mi chodzi, tak, no tak, tak, mi chodzi, bo wiesz, to, to nie jest takie zatrzymanie się, że tam stoisz sobie na środku parę sekund, tylko tak jakby trochę zwalniasz przy tym środku, tak jakby musisz się rozejrzeć.
No.
Mhm.
Boże, nie, no ja się boję jakichś szaf spadających, no nie wierzę.
Ja też tak mam czasami, że się boję, ale w
Spokojnie, to tylko szafa.
Olek, sprawdź.
Doorsy tyle już grałem, że się szaf już nie boję.
Dobra, ja sprawdzam, uwaga. Nie te.
Nie, to nawet słychać. A tu takie dupe.
Nie to. O, Candy, Candy!
Candle! Ej, takie osiemdziesiąt procent mocno ma.
To git.
Dobrze.
No to super.
I nic nie.
Ej, na razie jest bardzo spokojnie. Tak, m, dobra wiadomość, mam uzbierane na kościany klucz, więc teraz e, Borys zbiera na krucyfiks. A, i Alek!
A ja to co? Nikt mnie nie lubi.
Alek! E, e, rozgl...
O!
Ro, e,
Ej.
Ja góra!
rozglądaj się...
Ja góra.
Dobra. Ej, r, e, rozglądaj się, Alek.
Piki.
Ej, rozglądaj się, Alek, za krzyżem.
Ej, bateria! Olek, bateria.
Ej, mam, mam fulla, mam fulla.
Aha, ja też mam pula.
Boże, zacząłem się bać po tych światłach. Zawału dostanę zaraz.
Gdzie jest klucz? Macie gdzieś klucz?
Mam. Nie, nieważne, ja mam lockpicka.
Tu jesteś.
Jestem głupi.
Dobra, więc e, tak. To... O, biegnie.
No.
O!
No teraz coś będzie. Powiem wam, jak będzie w progu. Jest! Ledwo co wsiadłem do tej szafy. Uwielbiam ryzyko.
Wiedziałem.
Uwielbiam ryzyko.
Ja też uwielbiam.
E, w- weźcie się rozglądajcie za drzwiami, czy by... Borys, to ty...
Dobra. Co to było?
Jack!
Ja ci... To ty miałeś Jacka na szczęście tylko.
<sighs>
Co to było?
U mnie to był piorun.
Będzie...
U ciebie
Będzie to na
U mnie
też, Alek.
odcink...
też.
Będzie to na odcinku, serce mi stanęło.
U, u Olka to był Jack.
Boże, ja się z-
Mi chodzi, nie, to... Nie, mi chodzi, to nie był Jack, mi chodzi, to był taki bardzo dziwny dźwięk i to było takie szybkie, a tu taki jakby biały kloc się pojawił.
Boże.
No piorun.
To był taki jakiś piorun, ja się tak zesrałem.
Tak.
A, oczka są, oczka są.
Nie wiem, gdzie?
Dobra.
No są tutaj.
Tu jest.
A.
Ej, no ale kurde, jak ja się zesrałem.
Ale się coś biegnie.
Jak ja się zesrałem na ten piorun.
Zimno.
O, będzie na, na czarno.
O, tutaj, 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 e, Alek, pa- pamiętasz jak tutaj krzyż znaleźliśmy?
Nie. <laughs>
E, okej, nieważne. E, w- e, kto...
Nie, nie mam doma.
Borys, ile masz coinów? Borys, ile masz coinów?
Pięć.
E, no to, to chyba, chyba nie ma sensu.
O, już dziesięć. Już dziesięć.
Chyba nie ma sensu zbierania na ten krzyż, bo już jest Seek.
I
A Seek jest na trzydziestych drugich drzwiach, więc kurde trochę, no.
zawsze nam wpada tak późno gramy razem, Olek.
A nie wiem, w sumie. Dobra, ee, Seek to chyba wy wiecie, w którą stronę skręcać, będę i tak w sumie mówił.
Dobra, bo ja coś na łapkach prawie rozwalam przez ten ogień.
O.
Prawo.
Prawo.
Chciałem powiedzieć lewo, ale prawo.
No jak chciałeś nas zabić.
Pra, lewo, teraz lewo, teraz lewo.
Lewo.
Ja jestem nawet dobry w Seeku.
Mi chodzi, nie, na pierwszym seeku, jak popełnisz raz błąd, to się nic nie dzieje. Na drugim seeku
Dostałem łapką! Nie, łapki nie zabijają na hita. Dostałem pół H P od łapki.
to, e, to ale, ej, bo teraz i tak szukamy klucza.
A no to, to był ogień, to był ogień, to był
Ej, ej.
Nie, niemożliwe, że nie.
ogień w takim razie.
Ej, e, t- e, teraz i tak szukamy klucza, więc Alek sobie zregeneruj się.
Bateria X D.
Ja też mam baterię, mam mamiję.
Bateria kolejna. Czekaj, muszę zmarnować.
Wiem. Ktoś miał psyta, ktoś miał psyta, ale to chyba troll.
Ale jest jasno, to fake.
To chyba trolek.
Troll.
Miedzi...
Jak każdy słyszy, to troll.
On czasami się pojawia w jasnych pokojach, jak, ale to jak wyjdziesz z ciemnego pokoju, a my wyszliśmy ze Sika, więc...
Ym, najgorzej by było, jakby mi się nie nagrywało teraz.
Plasterek.
<laughs>
A ja nie nagrywam.
E.
Po co nagrywać?
Ma ktoś klucz tak w ogóle?
Nie.
Ym, nie.
O, okej. Czyli prze... Przeszuk... Przeszukaliśmy to, ale nie.
Nie.
Tutaj ktoś był, ale nie otworzył szafek.
Zwracał ktoś uwagę na sofy, czy nie leży klucz?
Nie ma.
Nie.
Nie. Zaraz pewnie będzie na jasno.
A, okej. Ej, dlaczego pierwszy pokój miał otwarte drzwi i był e, pusty?
Ty, bo tu jest...
Nie.
A nie, bo ty...
Ej, bo... Ludzie, ej, bo Borys, bo ja chyba szybciej uzb...
Oczka widzę na ekranie.
Co
Co
Jak się
widzisz?
widzisz?
patrzę do tyłu. Jak się patrzę do tyłu, to widzę te oczka na ekranie przy tamtych drzwiach są.
X D. Zaraz, na, na czterdziestym pokoju jest figura, czy jak to działa? <laughs> Zobacz. Ej, jeszcze będzie jak coś, to jeden raz rush pewnie. Tak mi się wydaje.
Ale twoje okulary od tyłu wyglądają jak kol-, kolczyki.
Okej.
Mogą być psyty.
czterdzieste trzecie.
Psytusiu.
Psy tu się U W. O! Cze... Jak się wam trzęsie ekran, to możecie mieć psyta jak coś. O! Biegnie! Do szafy!
Leci.
Trochę za wcześnie po...
Chodź.
Za wcześnie to trochę...
Ja nie wchodzę do szafy.
No właśnie.
Mi chodzi trochę...
Powiedziałeś tak za wcześnie i się zlagowałem.
Mi chodzi, bo trochę za wcześnie powiedziałem, bo on, bo on tak jakby... Jak on ma, jak ma, Rush ma skręty, to to jest bardzo dziwne uczucie, bo jak Rush ma skręty, to tak jakby... Mm, jest ten dźwięk taki wyższy i potem on spada i znowu jest wyższy. I jakby więc...
Ej, jak coś, to ja nawet w szafie nie byłem.
Dobra, to jest biblioteczka.
No wiem.
Jak to?
No był pod łóżko, pod łóżko.
Byłem pod łóżkiem. <laughs> Ja otwieram recepcję.
Alek, masz full H P? Tak, Alek, masz full H P?
Ja potrzebuję na krucfiksa.
Nie, nie mam fulla.
Ej, ile masz, ile masz coinów?
Jest.
Mam trzy, ja mam trzy czwarte i pięćdziesiąt coinów.
Bateria.
O, ja poproszę baterię.
Dajcie mi otworzyć te szafki, może plasterek nie ma.
A ja, a ja, ja otwieram.
A ile masz coinów, ile masz coinów?
Ja, ja mam sto.
No to to ty nie uzbierasz.
Uzbieram.
No, figura aż tak bogata nie jest.
Nie wierzysz we mnie, uzbieram.
Mi chodzi, no... Dobra, a Alek, to nie wiem... Alek, ile masz życia? Tak na oko.
Trzy czwarte.
Trzy czwarte? E, to ci Screech. Mi chodzi o to, chodzi... Trzeba mieć tyle życia, żeby cię, nie wiem, Screech nie zabił. Na przykład.
Dobra, ale... O kurde.
Gdzie jest ta figura?
Ym, schodzi na dół. O, bateria.
Nie chcę nic mówić, nie chcę nic mówić, ale właśnie pięć książek znalazłem.
Ja się kampię, bo to figura jest.
<laughs> Wy, wy sobie kampicie, ja znajduję książki.
Nie, ja chodzę za tobą, Olek.
To idź za schody, idź za schody. Dobra,
Nie, ja się, ja się nie...
O nie, wraca się, wraca.
ja idę za schody. Wraca, wraca.
Nieważne.
Idź za schody, ja idę na górę. Albo dobra, no chodź za mną.
Nie, poszedłem do schody.
Idzie na górę?
Tak, idzie na górę. Nie, nieważne, nieważne, nie idzie.
Brakuje nam jed...
Albo? Nie, chyba idzie do... Tak, i na górę idzie.
Mamy wszystkie książki. Ma ktoś, wziął ktoś kartkę?
Ja mam, ja mam.
Dobra, to mów jakiś, mów jaki jest kod i idźcie na górę.
Czekaj, idę za schody szybko.
Dobra, idźcie na górę.
Aha.
Mów jaki jest kod, to ja wpiszę już.
O. Dobra, ym, czekaj.
Ale chodź pod drzwi, chodź pod drzwi.
Dwa. Czekaj, ja idę też.
No chodźcie pod drzwi.
Ja idę po trzy. To jest dwa.
Dwa, dobra, jest dwa.
Dalej jest zero.
Aha.
Dziewięć.
Dobra, już figura tu do mnie wraca, nie mogę dalej wpisywać. No mów dalej.
Siedem. Ym, siedem i później, czekaj, nie mogę znaleźć. Trzy. Siedem, trzy.
Wy już tu jesteście?
No jesteśmy w tobie. Figura jest na górze.
Szybko! Szybko!
Czemu szybko?
Bo jak ona ryczy, to wtedy ona e, wie, zna każdego pozycję i za, e, za, masowo zabija.
Dobra, ja, ja se uzbierałem na tapsy.
Ja go znajduję. Pozdro.
Ja go też zdonatuję.
Ja też donatuję.
Pozdro, pozdro, pozdro.
Musi się uśmiechnąć.
Osiem razy.
O, uśmiechnął się.
Hm. Ej, mignęło, ale to chyba fake.
E, chyba fake, za słabo.
Ja mu zdonatowałem osiem razy.
Chodźcie, Jakub. Ja góra, ja góra, ja.
Bo wy hejterzy na mnie nie poczekaliście.
Ja góra.
A ja do...
O, klucz mam.
Tapsy!
Ja bo...
Klucz mam.
A masz klucz? No to świetnie, to da, otwieraj.
Ty, ja jestem... Ja jestem... Ja jestem ten... Mój słuch jest zepsuty.
Czemu?
Albo jestem uzależniony od dorców.
No.
Słyszałem muzyczkę ambusza.
E, uwierz, nie, nie, nie tylko ty jesteś uzależniony aż tak od darsów. Uwaga, oczunie.
O, oczka.
Oczunie U W. Ej, już te...
Dałem radę. Nawet mi nie zadało obrażeń.
Ej, tak... No, wow, wow, ale wyczyn.
No.
No, jestem, jestem niesamowity.
O, mrygaci.
Mignęło, ale fake.
Nie, za słabo. O, kolejny. Ej, ile kluczy już tu trzeba było szukać? Coś będzie za chwilę.
Czekajcie.
Za późno. Ej, dobra, teraz e, każdy biegnie do piwnicy, bo może być.
Tak. Nie ma.
Pytanie, czy są szafy?
Ale co może być?
Nie biegnie nic.
Nie, nie biegnie, bo nie, nie biegnie, bo nie ma szaf. Bo jak tutaj się respią szafy, to on często biegnie.
No. I nie, i nie było słychać świateł. A to zabrzmiało prestiżowo.
Mi chodzi, jest słychać miganie.
Teraz nie było akurat właśnie.
Mi, tak, ale mi chodzi jak biegnie, no to wiesz.
No.
Mam dźwignię.
A, dobra, wychodzimy.
Ciekawe, czy ja stąd w ogóle wyjdę.
Ja już jestem przy wyjściu jakby.
A ja nie wiem, gdzie jest wyjście.
Czekam.
Tu jest!
Ja już...
Ej, mam problem.
Alek.
Czekam przy następnych drzwiach.
Idę, idę.
Czekam przy następnych drzwiach jak coś. O, jesteście? Chodźcie.
Tak.
Sypnęło?
Nie, nie mignęło.
Sypnęło mi.
O, no teraz mignęło, dobra.
Oj. Teraz to gruchotnęło, ja tu idę.
Dawajcie. Do szafy.
Leci.
No, ty, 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 teraz tak powiedziałem idealnie na czas.
Mhm.
Teraz już nie opłaca się nawet tylko po plasterki dla mnie.
Znaczy w sumie tak, jak Alek, jak nie masz full życia, to wiesz, to plasterki zbieraj. A... O, a propos, dobra, nie musisz zbierać plasterków. Ej, ej e, otwórzcie sobie tutaj szafki, bo tu jest zwiększona szansa na...
O. Sterki.
Na plasterki w sumie, więc o...
Się wystraszyłem tych dźwięków.
Spokojnie, to jest tylko... O, patrzcie, złoto. Złoto w tym.
Bateria. Idealnie.
Ej, w ogóle fajnie by było znaleźć krzyż, nie?
Czekajcie, ja, ja sobie muszę jeszcze roślinkę.
Ej, Aluś, Aluś.
No.
Jak będzie ambush, nie?
No.
To my ci będziemy drzeć mordę, kiedy masz wychodzić, a wchodzić do szafy i módl się, że...
Mignęło? A to fake chyba.
I móc... Módl się, żeby ambush był długi. Bo dosłownie duż, długi...
Klucz mam, mam klucz, mam klucz.
A, samoczka! Samoczka, samoczka.
Aha,
Otw
Będzie sik?
i mam klucz.
chodźcie, ot otwieracie. Ta, to już teraz nic nie będzie, ale to Seek będzie...
Gdzie misiaczka?
Ej, do, dosyć późno będzie. Mi chodzi...
W sensie jakby to w pokoju był, nie?
E, zmieniły się obrazy. A, Alek!
O, ja góra, ja góra.
Nie, e, Alek góra, bo on nigdy nie brał.
Ej, no.
On nigdy nie brał.
Dobra.
Otwórz sobie górę i co będzie? O, tapsy!
I psy.
Tapsy.
Ej, to ten...
Znaczy te! To są soczki.
Soczki, soczki, dobra.
O, ten.
To ludzie, ten, jak, e, jak popełnić... Czy każdy ma z nas tapsy? To jest pytanie.
Tak.
Dobra.
Ja, ja mam soczki.
To, no to super.
Ja mam, ja mam tapsy.
Jak popełnicie błęd, błąd na Seeku, to od razu, od razu jecie soczek, jakby, i no.
Myślałem, że klucz, ale...
Teraz będzie Seek? Dokładnie.
Tak.
Biorę do łapy soczki.
E, tak, ale nie jedz ich od razu, jak, jakby ten, jak wystartujesz.
Dobrze.
O to chodzi, jak popełnisz błąd.
Tak.
Bo wtedy masz o wiele większą szansę na przeżycie. W sumie to w... nie pomyliłbym się, jakbym powiedział ze stuprocentową. Yy, drzewo.
Prosto. Drzewo.
Znowu prosto. Znowu prosto.
Lewo.
Lewo.
Prawo.
Prawo.
Lewo.
Lewo. I łapska.
Ty, ja nie popełniłem błędu nawet.
Ja, no ja też, ja też.
Nienawidzę łapsk.
Dostałem łapą! Nie, na sto procent dostałem łapą teraz.
No, nie rozumiesz, że łapa zabija na hita. I t- ja roz...
No nie, to sobie sprawdźcie.
Ja rozumiem, ja rozumiem.
To sobie sprawdź.
Nie te. Ej, nie podchodź. Ja rozumiem, to się tak wydaje, że dostaje, dostałeś łapą, ale serio łapa zabija na hita. Jakbyś podlazł do łapy, to byś ona, byś nie miał takiego dziwnego jumpscare'a.
Tak. No nie, ciemno. Ej, skipować to, bo ja mam pik, ja mam lockpicka.
Ale tu nie ma tego.
A, nie ma klucza.
Cze- czekajcie. Tam, no dobra, nieważne. E, czekajcie, bo tam była skrzynka. Ja se pójdę otworzyć. Poczekajcie chwilę na mnie.
Bądź klawiaturą.
Tapsy! Tapsy znalazłem. Dobrze, że...
No i...
Toczki.
I dobra, Aluś. Jak będzie... E, jak będzie... A, macie klucz?
Oczywiście, że mam.
To otwieraj. Oczy, oczywiście mam i bo Borys wyjmujący lockpiki. Ej, bo są osie, jest osiemdziesiąty drugi pokój. Teraz cicho, bo coś może być.
Nice, ale że...
Bo to teraz może być ambush na przykład. A jednak rush. Do szafy!
A się zbugował.
Mi chodzi, właśnie wiem, bo on tak, on tak czasami ma.
Na szybko był.
Dobra, ale teraz musimy być cicho, bo może być ambush.
To nie, to nie był ambush. To chyba nie był ambush.
Cicho?
E, halt.
Czekaj, sprawdzimy.
Nie.
Ej. Jest za spokojnie.
Mam się bać?
Tak, bo ja się nawet boję.
Tak.
Wracajcie, wracajcie, do, wracajcie do pokoju!
Nie ma szafy dla mnie. Jest szafka.
Do szafy!
Łóżka.
Nie zdążyłam.
O!
O Boże. Ja nie wiedziałem, że...
Wychodzić? Wchodzić! Musisz tak się resetować.
A cicho, cicho, cicho.
Nie wiedziałem, że za podłóżką.
Cicho.
O, to koniec. Żyjesz, Alek?
Koniec. Nie, Alex zdechł tutaj.
Kurde.
Tarczy i la, a, latarka nie.
To obserwuj nas.
Nie. To było
Mm.
Ale wiesz, wiesz już w sumie przeszedł, ale kurde, bo to był zły pokój.
stresowe.
Bo robienie ambusza pod łóżkiem to jest piekło. Bo jest za długa animacja wychodzenia.
No.
Mhm. Ja mogłem ci w sumie zostawić szafę, sorry.
No ale, no, to była reakcja przetrwania.
No.
Dobra, ja biorę candle, więc pliska cicho.
No tak.
Kurde, nie skipnęło nam nic.
Mhm.
Oj.
Leci?
Zgasło.
Czy ty wsiadłeś do szafy?
Tak.
Teraz! Bo...
Zdążyłem jeszcze wyjść.
Jak... Właśnie jak od razu gaśnie, to nie wchodź do szafy, to jest najgorszy błąd.
Mhm.
Fuck, wdepłem znowu. Nie otwieraj kolejnych drzwi. Chodź. Uważaj, tam pułapka jest na środku. Zawsze się bokiem staram iść. Chodź.
A Habłart mi Screech zrobił. Czekaj.
Oczka, oczka są, oczka są. Biegnie.
Nie leci.
Leci.
O.
No, bo, bo jak są inne pioruny, to on czasami tak leci. Czekaj. Niech się zapali candle. Dobra, zapalił się, możemy iść dalej. Nieważne. <laughs> Czemu ja tak wdeptuję w te pułapki?
Ile masz H P?
Mi się re... Wiesz co, mi się regeneruje, więc...
Boję się Screecha.
Chodź, bo mi, mi już candle pada, przekładam go. Już tylko... Już tylko dwa pokoje. Co? Nie zgas!
Kurde.
Żyjesz?
Nie, nie żyję.
Ej, ja przysięgam, nie zgas candle. Będziesz to miał na, na nagraniu.
No ja widziałem.
Nie zgas.
Ja go nawet nie słyszałem. Ja go nawet nie...
Właśnie ja też... Ja, ja, ja go na ostatnią chwilę.
On był... Ja go nie słyszałem w ogóle.
Ja też... No i serio, candle w ogóle nie zgasł. Ja też go nie słyszałem.
Ja nie żyję. Ja, ja...
Ale dobra, już mogę gadać, bo to jest chill teraz, no nie?
Ja tak szczerze, to w sumie tak.
No to wiesz co? Ja oglądałem twój odcinek z, z tego Super Hard Moda i co jakiś czas się wy wyświetlały jakieś usta na ekranie. Co to jest?
E, to jest...
To jest grid. Jak zbierasz za dużo złota, to wtedy ten...
To jest, słuchaj, tak zwany grid. Jak zbierzesz... Jak zbierzesz za dużo y, złota y, tego, to on ci jakby, to jest grid, czyli chciwość. I po prostu on cię będzie atakował. Jak będzie za duży, czyli za dużo złota zbierzesz, to cię zabije. Znaczy nie zabije cię, tylko ci zabierze tam chyba dziewięćdziesiąt procent H P.
Tak. Zabierze ci sto procent H P. I w ogóle ja widziałem, jak jakiś spoceniec robił setny poziom, co nie?
No, no.
I on pobiegł od razu w lewo na pierwszym zakręcie, później pobiegł w prawo, uciekł figurze i ten.
Mhm.
I wziął, i normalnie po prostu ten.
Ile sobie odłożyć do Rifta Lockpicka?
I se robił ten. Na tym, se na korytarzu po prostu jakby biegał i ten. Kurde no.
Lubię tą muzykę z ostatnich z ostatniego.
Tak, no ona jest, ona jest, fa- ona jest fajna.
I fajna jest ta muzyka z, z, z lobby i z windy.
Ogólnie Doorsy mają, Doorsy mają fajną muzykę.
Ale
No.
Ej, tu nie ma serio bezpieczników?
Dawaj, wchodź do windy. Wchodź do windy, wchodź do windy.
W ogóle powiem wam ciekawostkę, zobaczcie, co tu jest.
Gdzie?
nie widzę.
Oczka.
No ja też nie.
Oczka, ocz... to czekajcie, a teraz widzicie? Tam są oczka na górze.
Gdzie? No jakby kamera się rusza poziomo.
A, widziałem to. Widziało.
E, weź idź do tyłu mocno. Idź mocno do tyłu.
No.
Są, widać.
Nie.
No dobra, to ja idę.
To ja jestem ślepy albo u mnie się nie pojawiły.
Więc...
Ale jak nagrywałem po tym odcinku jeszcze jeden <laughs> odcinek.
Możemy.
O, fajnie.
Dzisiaj musimy dobić do trzystu subów. Jak coś to, jak, jak to nagrywamy, to który, który dzisiaj mamy? czternastego kwietnia, piątek.
czternaście.
Mhm. A, a kiedy wrzucisz te shorty dzisiaj? Może wtedy ten.
E, tak, właśnie dziś, dzisiaj wrzucę te shorty.
Ja dzisiaj, ja dzisiaj wrzucę ten film.
Mm, nie, nie zdążę się zuploadować, uwierz.
Czekaj, ale co nie rozumiem, bo nie słyszałem.
Nie, bo Borys mówi, że wrzuci taki jeden film. E, nie, ale ja mu powiedziałem, że nie zdążę się zuploadować, bo to jest prawda, bo wiesz co, tak, u, u mnie się film do końca uploaduje jakieś półtorej godziny, taki trzydziestominutowy.
No ten film. Ja go potnę.
No tylko, że ten twój film trwał ponad godzinę.
Ale nie ten, co nagrywaliśmy wcześniej, tylko ten.
A, okej. Mam wszystkie bezpieczniksy.
Ja tamten wywaliłem w ogóle, ja nie, nie ten. Słabo wyszedł, bo Łuki tam był.
Ja też. A, to ci chodzi o tamten stary, gdzie przeszliśmy Doorsy.
Nie, o ten, co teraz dzisiaj z Łukim biegaliśmy.
To, to go wrzuca, wrzu, wrzuc, wrzucasz, czy nie?
Nie wrzucam go właśnie.
Aha, okej.
Masz wszystkie?
Tak, mam wszystkie.
O nie.
Czekaj.
Chytnie.
Kurde, nie zdążyłem.
Co chciałeś zrobić?
Zmarnowałem jeden, bo chciałem wbiec tam jakby tam, gdzie jest, wiesz, ogień.
Aha.
Ale to by chyba mnie wytepało.
Już cię wytypał.
Dobra, robię. Szybko. Ja jestem takim spoceńcem w tą minigierkę, że ja ją zrobię poniżej minuty.
No. Z mojego, z mojego tego.
E, w, wy ją pewnie teraz nie widzicie, mi chodzi jakby...
No wiem, ja jej nie widzę, ja widzę zero na trzy i wszystko wyłączone.
No to ja mam właśnie już zrobione jeden na trzy.
Mhm.
dwa na trzy.
Ej, chyba wszystko pokazało za pierwszym razem.
Tak?
Nie, jed- nie, jednego brakuje. O, siódemka, siódemka, dobra, siódemka to była. Chyba. Tak, siódemka. Dobra, uciekam do windy.
Góra. Ona, on, ej, jak ty byłeś w progu ju- już do schodów, to ona dopiero z drzwi wychodziła.
No. E, No tak, tak, to tak to działa mi chodzi. Ej, tak szczerze, u, u, uwielbiam muzykę z tego endingu.
Tak.
Ja uwielbiam też animację z tego endingu.
Ej no, ej, a, <laughs> i ta ręka.
Hmm.
I, i, ta, i ta noga w podłodze.
I twoja uśmiechnięta buźka wiecznie.
Ej, tak szczerze, tak, bo powiem wam ciekawostkę, jakim cudem ta winda sama zaczęła jechać do dołu?
Nie wiem. Dobrze, Roblox to jest.
No właśnie.
<laughs>
No i teraz... Łatwo.
Mhm.
Już teraz przejście, już teraz przejście doorsów to...
To teraz? Robimy drugi?
To nie jest... Tak, robimy drugi.
Dobra, no to czekaj, outro robię.
<laughs>
No to muszę.
Nara.
Nara.